Cykl wakacyjnych imprez w mieście zakończył piknik w harmonii z naturą, który zorganizowano w minioną niedzielę w parku przy Muzeum Regionalnym.
Tak naprawdę te wszystkie stoiska, które są, one oferują cały wachlarz różnego rodzaju informacji. Od tego, jak wykorzystać w sposób najbardziej efektywny OZE w domu, można sobie przygotować własnoręcznie ekokosmetyki, jest sporo atrakcji dla dzieci, zabaw, jest coś dla ciała i coś dla ducha.
Na pikniku nie zabrakło targów ekologicznych, warsztatów i prelekcji. Można było na przykład samodzielnie przygotować ekologiczne kosmetyki.
Na moim stoisku zapraszam wszystkich serdecznie oczywiście. Możemy sobie wykonać kosmetyk naturalny albo ewentualnie taki płyn do czyszczenia powierzchni. Wszystkie te produkty, które możemy wykonać, są ze składników, które każdy z nas ma w swoich kuchniach tak naprawdę. Robimy na przykład płyn do powierzchni zaledwie z kilku składników. Woda, kwasek cytrynowy i olejki eteryczne. Możemy zrobić sobie fajną, na przykład pachnącą sól do kąpieli, tak? Gdzie tak naprawdę potrzebujemy też tylko soli, ewentualnie jakichś przypraw, płatków, kwiatów suszonych. Tego tak naprawdę mamy teraz dużo, bo mamy właściwie sezon w pełni, taki roślinno-ziołowy. Więc możliwości jest tak naprawdę dużo. Najważniejsze jest, żeby znać po prostu te podstawy, tak? Mniej więcej te proporcje, żeby były zachowane. Myślę, że jest to fajna alternatywa dla takich kosmetyków z drogerii, ponieważ teraz jest też taki trend eko bardzo w modzie, za który często przepłacamy tak naprawdę, tak? A możemy sobie zrobić naprawdę przeróżne fajne rzeczy w swoim domu. No i sprawia też nam to dużo frajdy jednak, nie? Bez względu na to, w jakim jesteśmy wieku. <laughs>
Dla najmłodszych były także gry i zadania nawiązujące do ekologii. Stoiska, gdzie można było własnoręcznie wykonać na przykład biżuterię, spróbować zrobić papier czy sprawdzić, jak powstaje energia ze słońca. Chętni mogli także wygodnie się rozsiąść na leżakach i obejrzeć przedstawienie teatralne. Nieco starsi natomiast pod okiem instruktorów z klubu sportowego Nordic Walking Bełchatów mogli posłuchać, jak prawidłowo chodzić z kijami.